Zajmiemy się takim tematem, jakim jest manicure hybrydowy i poznamy go tutaj w dwóch wersjach. Będzie to manicure hybrydowy frezarkowy oraz manicure hybrydowy kombinowany, czyli tak zwany pod skórki. Paznokcie przede wszystkim pełnią funkcję ochronną, chronią nasz opuszek, a także dla nas bardzo ważne, dla kobiet, funkcja estetyczna. Płytka paznokciowa jest wytworem naskórka, złożonym z dachówkowo ułożonych komórek korneocytów. Jest ich sto warstw. Zanim rozpoczniemy stylizację paznokci jakąkolwiek metodą, musimy wykluczyć przeciwwskazania. A przeciwwskazania, przeciwwskazaniami oczywiście będą choroby dłoni i paznokci. I przechodzimy sobie do omówienia poszczególnych narzędzi, które będą nam niezbędne przy wykonywaniu manikiru. Omówimy sobie też, jak te narzędzia dobrać, jak je zakupić, aby były najlepsze i aby najlepiej nam się na nich pracowało. Kiedy mamy już paznokcie przygotowane, musimy nadać im odpowiedni kształt. O ile klientka ma długie paznokcie, to możemy ten kształt jej dobrać, czy też dopasować do jej dłoni. Natomiast często klientki kierują się modą, tym co akurat teraz jest na czasie.
Aby ten manicure dobrze przylegał do płytki, musimy ją odpowiednio przygotować. I przejdziemy już do usunięcia nabłonka. Pierwszym etapem będzie jej odsunięcie. Do tego będzie nam służyło kopytko. I kolejnym etapem będzie wycięcie skórki, która jeszcze nam pozostała. Przygotowujemy sobie cążki i zaczniemy sobie pracować na drugiej ręce już troszeczkę inną metodą. Są to skórki, które zaczęły tutaj pękać prawdopodobnie z powodu wysuszenia, więc dla nich znacznie lepiej będzie użyć frezu. I następnie użyjemy bazy hybrydowej. Ponieważ dużo pań teraz w gabinetach spieszy się, chce mieć szybko wykonaną stylizację, firmy wprowadziły na rynek bazy już z dodatkiem koloru.
Teraz aplikacja koloru pierwszej warstwy. Tutaj widzimy, że dostał nam się jakiś paproszek w tym momencie. Jeżeli zauważymy go, musimy go od razu zdjąć, żeby nam nie dostał się do lampy, nie utwardził. I zastosujemy jeszcze jeden frez. Będzie to kulka diamentowa. Nie będziemy nią dotykać płytki paznokciowej, tylko będziemy jeździć tutaj po samej skórze dookoła wałów. Na wacik nakładamy oliwkę, przykładamy do paznokcia, przemywamy i doprowadzamy do takiego polerowania. Przedstawiłam tutaj różne metody, jeśli chodzi o aplikację żelu na naturalną płytkę. Także myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie.